Cześć, witajcie w kolejnych filmikach o telefonach komórkowych. Dzisiaj się znowu zajmiemy telefonem Sonic on Life with Walkman, ale tym razem jego interfejsem, znanym również jako interface Timescape. Ten interfejs nie zmienił się zbytnio od innych telefonów na Androidzie. Tutaj, po odblokowaniu, mamy klasycznie tutaj do odblokowania lub do wyciszenia pasek, które sobie przeciągamy na lewo albo na prawo. Oczywiście, godzina, data, kiedy ma się włączony budzik oraz nazwę operatora. Tutaj jest właśnie menu główne. Znaczy menu główne to jest menu ekranu. Mamy 5 ekranów, na które możemy sobie dodać kilkanaście widżetów. Mamy również tutaj to właśnie menu główne, do którego zaraz przejdziemy. No i oczywiście na górze mamy standardowo androidowy pasek usunięć. Tutaj jak widzimy mamy nazwę operatora oraz dane tutaj wydarzenia, które się nam pojawią. Jedną z ciekawych opcji do ustawiania oraz do bawienia się właśnie z tymi widżetami jest uszczepięcie ekranu. Wtedy dzięki temu możemy podglądać sobie wszystkie Nasze widżety, a poprzez potrząśnięcie lekkie e, możemy sobie właśnie e, zobaczyć, tak jakby właśnie z innej strony. Jeżeli chcemy sobie do jakiegoś przejść, chcemy tego po prostu wcisnąć i ona przychodzi automatycznie do tego menu. E, z jednych takich ciekawszych tutaj widżetów, które możemy sobie zobaczyć, jeden z nich jest właśnie Timescape, on tutaj pokazuje według e, różnych np. sms -y Tutaj mamy e, również, może nam pokazywać e, muzykę w zależności od tego jak jest to posortowane oczywiście nam też może różnie pokazać zdjęcia oraz jaką muzykę słuchamy Dlatego to jest bardzo fajny bajer, Możemy sobie je odświeżać, możemy sobie ustawiać, na przykład, żeby nam pokazywał z YouTube'a, na przykład jakieś filmiki, które jakiś tam dany użytkownik włączył. Bardzo fajna aplikacja, polecam szczerze każdemu. Oczywiście też jest również zintegrowany z Facebookiem oraz z Twitterem. Drugi z aplikacji, fajnych jest, jest właśnie takie jak zwane zdjęcia oraz wideo. Dzięki temu wciśnięcie jakiegoś danego zdjęcia nam od razu przechodzi do galerii i pozwala nam przeglądać dane tutaj właśnie zdjęcie. Możemy sobie je przeglądać, możemy sobie edytować, Możemy sobie je również ustawiać na tapetę. I tutaj jest kolejna z takich rzeczy, oczywiście jest to Walkmanowy widget. No i oczywiście standardowo pogoda, pokazująca nam aktualnie temperaturę oraz zmiany pogodowe. Co jeszcze bardzo fajnego jest w tej tutaj wersji, no te właśnie cztery rogi ze skrótami możemy dodać maksymalnie 4 skróty tutaj akurat mamy trzy skróty je możemy sobie się wyrzucać albo dodawać sobie właśnie tutaj do usunięcia lub po prostu dodawać sobie gdzieś tutaj na menu możemy sobie również odustępnić dzięki temu pozwala to nam oczywiście na, na facebooka jeżeli mamy go włączonego te skróty oczywiście możemy sobie usuwać, bywale, nie musimy mieć jednego skróta. To jest też samo dostosowujące się, na przykład jeżeli przesuniemy ekran tutaj właśnie w prawo, zobaczycie, że wszystkie ekrany tutaj znikły dlatego, że właśnie te dwa widżety zajmują największą część ekranu. Jeżeli sobie przesuniemy je z powrotem, one się pojawią i wiesz będziemy mieć dostęp do tego. Też jedną z ciekawych opcji właśnie w tych wersjach z telefonu Xperia z 2011 roku i nowszych możemy sobie zmieniać motywy. Dzięki tym motywom możemy sobie ustawiać różne kolorystykę i to bardziej odżywuje na tapety oraz na właśnie takie menu ustawień prędzej, dlatego właśnie tutaj mamy pomarańczowe ustawione. Natomiast tapeta jest to tapeta Live ona jest Xperia S i nazywa się już nawet, nie pamiętam jak, zaraz wam mogę powiedzieć, tapeta, aniołowane tapety. Nazywa się to Cosmic Flu i dzięki temu możemy sobie ustawić właśnie różną kolorystykę. Dobra, przejdźmy natomiast do właśnie tego menu głównego. Tutaj w menu głównym możemy mieć kilka ustawień. Po pierwsze mam takie dwa właśnie tutaj przyciski. Jeden z tych przycisków jest właśnie przenoszenie aplikacji oraz usuwanie. Tam, gdzie mamy x to tam możemy sobie właśnie daną aplikację usunąć. Oprócz tego mamy tutaj to właśnie taki przycisk. Dzięki temu możemy sobie wybrać, jak mają być aplikacje. Najczęściej używane, najczęściej ja używam, więc tak jest właśnie tutaj ustawione własną kolejność. Dzięki temu będziemy mogli sobie za pomocą właśnie tych klawiszy przesunąć sobie w różne tutaj miejsca dane właśnie skróty do naszych aplikacji. To jest też bardzo fajną opcją, jednakże czasem może nas po prostu wymęczyć. Możemy tak mieć alfabetyczne, jak to woli. Ja wolę właśnie tutaj, żeby było najczęściej uruchamiane. Dlatego też taki bardzo fajny e, motyw z tym wszystkim. To akurat nie ma autorotacji, jednak nowsze telefony tutaj z nowszymi właśnie tutaj ekranami głównymi mają oczywiście mm, Taką możliwość, jeszcze tylko zobaczmy sobie na ustawienia, to jest też związane troszeczkę z wyglądem właśnie naszym, który jest klasycznie przyjęte właśnie przez Sunalik ten wygląd tych wszystkich ikonek. I tutaj zwróćcie sobie uwagę, że mam tutaj oczywiście na wersję Androida 234. Jest już Android 40, jednak jeszcze do mojego operatora nie ma i tam troszeczkę się może pozmieniało więc wam też pokażę, co też jest związane po przyciśnięciu właśnie duży przycisku Home pokazuje nam się na części uruchamiana aplikacja, jest to tak zwane właśnie szybkie uruchamianie niektórych aplikacji, które dawno żeśmy sobie uruchomili. Oprócz tego ten telefon również posiada dwa właśnie dodatkowe przyciski, które też są po części związane właśnie z tym interfejsem. Po przyciśnięciu właśnie tutaj opcji ustawień mamy do wyboru dodawanie widżetów, motywy, do rozstawienia. Widżetów jest kilka, tego tak wspomniałem, tutaj wam może pokażę na pustym pulpicie. Mam tutaj widżety, możemy sobie również stworzyć foldery, To jest, jest bardzo fajnym sposobem. Na przykład nazwijmy sobie ten folder różne, dajmy sobie gotowe i mam taki oto folderek. Ten folderek może przepisać do czterech aplikacji. Wystarczy, że sobie jakąś przepiszemy, przetrzymując i dodając właśnie do naszego folderu. Zwróćcie uwagę, że pojawi nam się już jedna ikonka. Przyciągniemy sobie na przykład z, z trzy tutaj aplikacje, do tego Ok, mamy aplikację, Teraz klikając to pojawia nam się na górze te właśnie tutaj wszystkie programiki, które są. Jest to bardzo fajny motyw, ten motyw jest troszeczkę zawzięty od telefonów z iOSem, czyli właśnie z tych telefonów Apple, jednak jest to bardzo fajne rozwiązanie, i naprawdę niektóre może się przydać do ergonomicznego właśnie tutaj pracy na tych pulpitach. Ok, no jeżeli chodzi o takie właśnie tutaj motywy, to jest praktycznie wszystko. Tak wygląda więc interfejs tego telefonu oraz innych telefonów, na przykład Xperia Mini oraz Xperia Mini Pro, czy też również Active, to jest również podobny, taki sam praktyczny interfejs tego telefonu. Tutaj mają się dwa widżety, które nam pozwalają na uruchamianie szybko właśnie tutaj jakiś tam skrótów na przykład do Wi-Fi, do Bluetootha i oraz innych. Dlatego dzięki, żeście obejrzeli ten filmik, tak mniej więcej wygląda właśnie interfejs w tym telefonie no i do zobaczenia w kolejnych filmikach na temat tego telefonu.